Piękne, ciepłe, niedzielne popołudnie, 1 września. Wspominamy 80. rocznicę napaści na Polskę przez Niemcy hitlerowskie, pamiętając, że zaraz potem 17 września, zgodnie z umową, tajnym paktem Ribbentrop-Mołotow, dołączyli do okupantów jednych, okupanci drudzy Związek Sowiecki. Piękna pogoda, czas spacerów, czas radości słońcem, kąpielą. Jednocześnie takie pytanie, czy wystarczająco doceniamy, że tamten koszmar przez wielką daninę krwi polskiego żołnierza też, że został przerwany? Jakby było, gdyby te dwie straszliwe okupacje, niemiecka, hitlerowska i sowiecka, rosyjska, gdyby trwały nadal? Czy przetrwałby nasz naród przez 80 lat głodzony, mordowany, pozbawiony prawa do nauki, okradany i ograbiany z dzieł sztuki, z wyniszczanym przemysłem, zniszczoną polską tożsamością? Czy przetrwalibyśmy? Czy potrafilibyśmy ufnie przez 80 lat nie zwątpić Boga, nie przestać kochać ojczyzny? Trudne te myśli. Trudne te myśli, bo nasze pokolenie, które urodziło się już po wojnie, nie było nigdy przetestowane z gotowości przelania krwi za naszą Polskę wolną, niepodległą. Ta straszliwa próba nie była nam dana. Ale czy nosimy w sercu gotowość wielkich ofiar dla ojczyzny? Czy nas spokój i komercja, i dobrobyt, albo pogoń za dobrobytem, czy nas nie uśpiła w umiłowaniu ojczyzny? Czy może napięcia, które są społeczne, czy nie zniechęcają nas do polskiej rzeczywistości? Trudne te pytania. Trudne te pytania, a z drugiej strony narody, które tracą pamięć, tracą życie i bez pamiętania, bez rozumienia dużych spraw, ważnych spraw, można poprzestać na takich małych, drobnych, chociaż uciążliwych, codziennych obowiązkach.
Jak to kiedyś mówiła poetka, bez tej miłości można żyć, mieć serce puste jak orzeszek, maleńki los naparstkiem bić, z dala od zgryzot i pocieszek. Polsko, Polsko, byśmy Cię umieli kochać wystarczająco. Byśmy umieli uczyć kolejne pokolenia, nasze dzieci, nasze wnuki tej miłości do Ciebie i tego zachwytu nad pięknem polskich pól, polskich lasów, polskich jezior, polskich rzek, polskiego morza, polskich krajobrazów, o których tak pięknie, muzycznie opowiadał Chopin. Polsko, Polsko, dobrze, że Cię mamy.